Bardzo dobrze oceniam nasz start w zawodach Ironman Herbalife 2015 w Gdyni. No to była przede wszystkim dla naszego zespołu zabawa, ale cieszę się, że udało się zmontować 12-osobowy zespół pod marką Sport.pl i Polska Biega. Tutaj Magda Sołtys i Natalia Jędrzejczyk z serwisu Sport.pl i Polska Biega były tym spiritus movens, który zorganizował całą naszą drużynę. Świetnie się bawiliśmy, to są fenomenalne zawody, była cudowna atmosfera, była przepiękna pogoda. Gdynia jest idealnym, wymarzonym miejscem do realizacji tego rodzaju zawodów. No, a poza wszystkim wydaje nam się, że uzyskaliśmy całkiem przyzwoite wyniki, zwłaszcza niektórzy z moich kolegów, którzy debiutowali w zawodach triatlonowych, którzy po raz pierwszy wsiedli na rower czy przepłynęli prawie 2 kilometry, więc im chciałbym szczególnie pogratulować. To była przede wszystkim bardzo fajna zabawa.